Siemano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a ze mną jest Naruto.
Big time, that means she's going Hollywood. She's going Hollywood.
No, tak jesteśmy w kolejnym odcinku MINEWOOD, jak sami widzicie. Nie wiem, co robi tutaj ten Naruto. Fight Club tylko dla wojownika. <laughs> Okej, chyba gościu pilnuje Fight Clubu, nie wiem. Ja chciałbym wam pokazać coś nowego, co się na serwerze pojawiło od niedawna, ale najpierw musimy zebrać sobie jeszcze parę rzeczy, które tutaj są. Mam generalnie zebrane całkiem sporo kasy, zobaczcie, mam 10 734 dolary, za co będziemy w stanie kupić pierwszy biznes. Tak, drodzy kochani, ponieważ teraz na Minewoodzie można już kupić swój własny biznes. Poza tym kopaniem kupy i tak dalej, można sobie po prostu kupić jakiś sklepik, w którym sprzedaje się różne rzeczy. Ja na przykład chcę kupić piekarnię, którą wam za chwilkę pokażę, ale w tym celu musimy najpierw kupić do niej wyposażenie. <laughs> Mimo że jeszcze nie mamy budynku, to po prostu i tak kupimy wyposażenie. Lecimy sobie w stronę właśnie tutaj barki, na której na pewno mogę kupić jakiś crafting table. Na pewno crafting table mogę kupić na dole, na początku furnace po pierwsze oczywiście. Gdzie jest crafting table? To jest workbench. Okej, mamy workbench i mamy, jeszcze wypadałoby jakąś skrzynkę kupić, żeby chować w niej rzeczy i lecimy w sumie na górę. Mamy piecyk, mamy ten, jakieś ziemniory w sumie jeszcze nawet mamy, więc ziemniory też zeżrę se, bo jestem strasznie głodny. Generalnie ciężko jest teraz zdobyć jakiekolwiek jedzenie. W sumie jabłka dalej się to oczywiście dropić, ale jest mniej drzew i ciężej jest po prostu znaleźć okazję, żeby wydropić coś ciekawego. No ale cóż, takie jest życie, więc musimy po prostu lecieć i jakoś sobie z tym radzić. Ziemniory po prostu trzeba kupować i wypiekać w swoim domku. Ja na szczęście jestem jeszcze jednym z tych graczy, którzy mają swoje domki, bo niektórzy nie zapracowali i nie mają domków, także oni teraz cierpią. Oprócz tego zmieniło się troszeczkę na serwerze. Zaraz wam pokażę, jak będziemy tak przebiegali, bo tutaj na przykład tutaj są jedne drzewa, z których można dropić dalej jabłka w sumie. I jeszcze z paru miejsc są żywopłoty, z których można dropić, no ale tam już pół biedy. I tutaj troszeczkę się też pozmieniały płoty, bo jak pewnie widzieliście już u niektórych, płoty nie kopie się teraz tak jednolicie, tylko po prostu one są, zobaczcie, są jakby część tych płotów są do skopania, a reszta nie, także jest już troszeczkę ciężej i dzięki Bogu, bo w sumie było troszeczkę za łatwo, więc lecimy w takim razie w stronę budynku, którym ja chcę się dzisiaj zająć i to jest właśnie ten oto majestatyczny budynek. Zobaczcie, wygląda jak piękna zresztą kamienica, tylko jest troszeczkę pozabijany dechami. W każdym razie, wejdziemy sobie do jego środka, oczywiście nie od frontu, dlatego że od frontu jest zamknięte. To jest miejsce, które jest na sprzedaż, zobaczcie, to jest napisane for sale. Na przykładzie tego budynku będę w stanie wam w bardzo prosty sposób wyjaśnić, jak działają biznesy na MINEWOOD. My musimy sobie wejść od boku jakby, to jest takie boczne wejście dla obsługi, że tak powiem. Wejdziemy sobie tutaj do środka, otwieramy drzwiczki i wchodzimy. I tutaj mamy windę, którą musimy zjechać. Tutaj mamy też drzwiczki do tego głównego budynku, ale tutaj na razie właściwie nic się nie dzieje, jest tylko zamknięta restauracja, która być może później będzie otwarta. To jest jakiś też etap jakiegoś biznesu, do końca nie wiem jeszcze którego, ale tutaj windą możemy zjechać sobie do piwnicy i zobaczcie. W piwnicy mamy for sale, piekarnia 1 i to jest miejsce, gdzie można <laughs> kupić pierwszy etap biznesu piekarni, ponieważ biznesy składają się z paru etapów. Najczęściej są to po prostu trzy etapy, które polegają na tym, że najpierw trzeba kupić jeden obiekt, to odblokowuje nam kupienie drugiego obiektu i zostaje nam potem jeszcze trzeci obiekt, który jest jakby finałem całej jakby piekarni. W każdym razie, żeby wam jeszcze krótko wyjaśnić, o co tu chodzi, musimy kupić piekarnię, co ja właśnie w tym momencie robię. Klik.
Kupiłem region piekarnia i co ciekawe przyniosło mnie <laughs> tutaj, nie wiadomo dlaczego. Kupiliśmy region piekarnię, zobaczcie, i możemy sobie teraz wejść do środka. To jest już nasz obiekt, który kupiłem, więc nie muszę się o to bać, że ktoś mi tutaj będzie mógł cokolwiek robić. Wchodzimy sobie tutaj na Kuboid. I tutaj, drodzy kochani, mamy właśnie naszą piekarnię. Jak widzicie, są zakryte okna, więc ciężko jest zobaczyć, co tutaj się dzieje, a to jest admin shop. Za jeden chleb wypieczony mogę dostać 50 dolarów. I tutaj są, jak sądzę, miejsca na crafting table i piecyk. Piecyk właściwie nie za bardzo nam się przyda przy wypiekaniu jeszcze, ale później nam się przyda jak najbardziej, będziemy wypiekać inne rzeczy. To jest mnóstwo innych rzeczy do wypiekania. W każdym razie na razie możemy sprzedać tylko chleb, dlatego nasza jakby plantacja jest taka dosyć uboga. Zobaczcie, to w ogóle nielegalna plantacja jakiejś pszenicy w podziemiach <laughs> jakiejś restauracji. No tak to właśnie wygląda w naszym Minewoodzie, kochany. Jak wszystko jest jakieś takie po prostu strasznie karłowate i strasznie biedne w pierwszej fazie. Potem, z tego co wiem, drugą fazą tego interesu jest kupienie sobie sklepu z pieczywem, więc już jest nieco lepiej. Sklep z pieczywem pewnie będzie miał też jakąś taką małą farmę podległą pod to. No ale dobra, bierzemy się do skopywania, zaraz wam pokażę, jak to do końca wygląda. My możemy sobie po prostu skopać, moi kochani, tutaj te źdźbła trawy, które potem odsadzimy oczywiście, bo zdobędziemy seedy. Seedów nie da się na razie kupić, nie wiem, czy to jest zamierzone, czyli jeżeli stracisz seedy, to jest troszeczkę kiepsko, <laughs> ale na szczęście bardzo łatwo jest je sobie sfarmić. Zobaczcie, ja mam 40 sztuk, a skopałem dopiero tam parę tych wheatów. No, także jak widzicie, to nie jest to dosyć trudna w sumie robota, to jest jedna z prostszych robót, dlatego zdecydowałem sobie ją wybrać. Z tego co wiem, na pewno jest jeszcze budka z parówkami. <laughs> To jestem pewien, że można jeszcze kupić sobie budkę z parówkami. Do końca z innych interesów to jeszcze nie korzystałem, w sensie nie sprawdzałem, czy jakieś są, ale na pewno po mapie są jakieś porozmieszczane. W każdym razie ja sobie zbieram jeszcze resztę tych wheatów i zaraz zobaczcie, jaka jest kasa na tym. Ja obecnie już mam tam i tak całkiem sporo kasy. Zobaczcie, jak piszę money, to mimo tego, że wydaliśmy 8000, to wciąż mamy 2340. To jest efekt długotrwałego farmienia kupy, <laughs> więc się nie martwcie, że to jakoś dziwnie wygląda. W każdym razie trzeba było się troszeczkę napracować, żeby zdobyć tą kasę. No ale cóż, tak to jest na Minewoodzie, że trzeba się troszeczkę napracować. Odsadzamy w takim razie te rzeczy i farma kasy na swoim interesie, w które trzeba nieco zainwestować, jak sami widzicie, bo aż 8000 dolarów. To farma na tym jest po prostu niewiarygodna, bo jest po prostu strasznie łatwa. Strasznie łatwo jest zrobić kasę, bo to otwiera nam furtkę do dalszych biznesów, które również możemy kupić. Okej, bierzemy wheaty w takim razie, robimy z nich, zaraz, jak się to rozdysponowało jakby, o, w ten sposób. Robimy sobie z nich 17 chlebów, no i zobaczcie, 17 chlebów możemy sprzedać za 50 dolarów, czyli rodzi się z tego kasa po prostu niesamowita. No po prostu setki tutaj lecą z taką prędkością, że masakra. Troszeczkę w sumie drogo jak 50 dolarów na chleb, no ale cóż, takie są stawki tutaj, żeby zarobić więcej kasy, ponieważ kolejne obiekty będą do kupienia za naprawdę ogromne pieniądze, więc po prostu chodzi tutaj o to, żeby wszystko ładnie zorganizować. Produkcja filmów również będzie droższa, także jak sami widzicie, no nie jest lekko, nie jest lekko i trzeba to jakoś sobie radzić. Na drugim końcu mapy jeszcze jest budka z parówkami, którą również można kupić. Budka z parówkami jest taka, że <laughs> z kolei pod budką jest wykopana taka ziemianka, w której Farmi się świnie i te świnie się zabija, po prostu im się daje jedzenie i tak dalej. Będzie można właśnie prowadzić w ten sposób współpracę między różnymi osobami prowadzącymi różne interesy, bo po prostu osoba, która na przykład, co tam jedzą te świnie? Chyba marchewki? Marchewki jedzą świnie, coś takiego. W każdym razie będzie można dawać marchewki po prostu tym świniakom, które będą to jadły i osoba, która będzie po prostu produkowała te marchewki, czyli pewnie ja właśnie jako piekarz, ponieważ gdzieś tam, ponieważ pewnie na farmie, którą będę miał jako kolejny etap, będę miał również właśnie do skopania jakieś inne kropy, nie tylko tego wheata, żeby sobie wyprodukować po prostu kolejne rzeczy, na przykład jakieś ciasta i tak dalej. W każdym razie, jak widzicie, serwer się rozwija, rozwija się z całkiem sporym tempem, dlatego że mamy tutaj ciągle nowe rzeczy. Jak widzicie, tutaj można też kupić samochód. Właśnie, pokażę wam <laughs> jeszcze ostatnią rzecz na tym serwerze, którą w sumie mogę teraz pokazać. Lecę w takim razie w stronę jeszcze tamtego Waltka, który tam sprzedaje te auta. Zobaczcie, jak to wygląda. W ogóle można teraz kupić auto, to jest całkiem fajne. Co ciekawe, prócz auta można kupić również do niego benzynę, <laughs> bo jest tam stacja benzynowa, co nie jest w sumie jakąś zaskakującą rzeczą. Strzelam, że to się wiąże z tym, że to jest jakaś mała zapowiedź tego, że niedługo pojawi się również robota jakiegoś mechanika czy coś takiego, bo ponieważ są już auta, to pewnie jakiś mechanik również się przyda. No i zobaczcie, tutaj można kupić sobie samochód za 5000. No ja oczywiście jestem zbyt biedny. Zobaczymy, czy jestem zbyt biedny? Jestem. Co prawda zarobiłem 1000 na tym, znaczy no niecały 1000 chyba na tym chlebie, ale wciąż jestem zbyt biedny, żeby sobie kupić takie auto. No ale w każdym razie auto można kupić za 5000, czyli kosztuje prawie tyle co mój interes, jak sami widzicie. I to jest jeszcze jakiś gówniany, jakieś Renault beznadziejne. No ale cóż, jest też benzyna, która jest też strasznie droga, bo kosztuje 750 dolarów, czyli trzeba być naprawdę bogolem, żeby lecieć z tym. Tutaj jest pan Zbyszek, który śmierdzi brudem. Dzień dobry, panie Zbyszku. Dobra, <laughs> pan Zbyszek nie jest zbyt miły. Ja wam bardzo dziękuję w takim razie za oglądanie, bardzo miło było was gościć w tym update'cie, w tym prezentowaniu tego update'u na serwerze. Ja wam bardzo dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się i na razie!